Otóż proszę szanownego Państwa, żeby ten ser w ogóle nazwać nieżywięcinem, to należałoby spełnić kilka warunków i cóż to dużo mówić, nie wszystkie z tych warunków zostały spełnione. Jeden został spełniony na pewno. Ten ser po prostu jest śliczny z tymi kwiatkami. Ponieważ część z szanownego Państwa może w ogóle nie ogarniać, o co chodzi z tym nieżywięcinem, to nieżywięciny to są sery pochodzące z czystych ekologicznie terenów okolic Borów Tucholskich, więc to jest jeden z podstawowych warunków, który nie został spełniony. No ja nie mieszkam w Borach Tucholskich. A ściślej rzecz biorąc z niewielkiej wioski o nazwie Nieżywięć, produkowane z niepasteryzowanego mleka, mleka od wypasanej na łące krówki dojonej ręcznie. Przysięgam, że chabry zbierałem ja sam o poranku. Nie o porannej rosie, bo akurat było wtedy sucho. Dlatego bezpośrednio później te świeże płatki chabrów, bławatków dodałem do sera. No i ten ser też robiłem własnoręcznie, ale już dalej według tego przepisu, według którego się nieżywięciny robi. Składniki, no to mleko, o którym wspomniałem, podpuszczka, no i bakterie mezofilne. Ja użyłem bakterii, które używałem również do robienia serów w typie goudy. Odcinek również jest na kanale. Nawet dwa odcinki o tym serze są na kanale. Więc jeżeli macie ochotę obejrzeć, to zapraszam. Jak ten ser wyszedł? Wyszedł. Zresztą już nawet wyszedł z lodówki dawno temu. Już go nie ma. Dosyć szybko wyszedł. A ten ser, który teraz zrobiłem, czyli tego nieżywięcina, zrobiłem trochę więcej i postanowiłem, że zakonserwuję go w ten sposób, że nie będę go wędził, nie będę go nadmiernie solił, nie będę go wysuszał, tylko zakonserwuję go w oleju. No i jeszcze dodatkowo będę go aromatyzował, znaczy już go zaromatyzowałem chili i czosnkiem. Pewnie, że można jeszcze dodawać różnych przypraw. Można dodawać bazylii, można dodawać mięty, można dodawać tego też do samego sera. Bo te nieżywięciny, jeżeli wpiszecie sobie w jakąś wyszukiwarkę, to najczęściej właśnie są albo w kolorze niebieskim z dodatkiem płatków chabrów, albo w kolorze pomarańczowo-żółtym.
z nagietków. Ja jeszcze mam aksamitki z ubiegłego roku. Ja je dodaję do sałatek, ale pewnie następny nieżywięcin też będę mógł zrobić sobie w takim kolorze żółtym. Też wyglądają bardzo ładnie. Sam przepis wygląda banalnie prosto. Mleko pogrzewam do 34 stopni Celsjusza, dodajemy bakterie mezofilne i ukwaszamy przez godzinę. Po tym czasie dodajemy odpowiednio odmierzoną ilość podpuszczki. Mleko powinno mieć około 32 stopnie Celsjusza w momencie dodawania podpuszczki. Czekamy na skrzep i kroimy w kostkę. Ja tą kostkę kroiłem dosyć intensywnie przez około 20 minut i wyszła mi drobna, nawet drobniejsza niż ziarno kukurydzy, tak jak jest to podane w przepisie. Ziarno ogrzewałem w temperaturze do 40 stopni. No trochę przegiąłem, bo w przepisie jest od 35 do 37, ale ja chciałem, żeby ten mój ser bardziej skrzypiał niż skrzypieć powinien. Tak skrzypieć między zębami. No i w tym momencie dosypałem płatków chabrów, zamieszałem, odcisnąłem, wrzuciłem do formy. No i później leżał przez czas jakiś, a dokładniej przez 2 dni w lodówce w temperaturze 7 stopni. Część tego sera zjedliśmy na świeżo, no część wylądowała w zalewie. A jeszcze istotna sprawa, jeżeli ktoś chciałby solić to ten ser, to ja nacierałem go. Solimy z ręki nie więcej niż 2% wagi serka lub w solance 1 godzina na każde 100 gramów serka, solanka 18% w temperaturze 14 stopni. Oczywiście przepis jest ze strony domowyserowar.pl. Ja generalnie trafiłem na ten przepis na fanpage'u domowych serowarów na Facebooku naturalnie. No, potem już niedługa droga do portalu domowyserowar.pl. Nie chciałem swoimi słowami wypisywać ani składników, ani przygotowania, bo przepis na ten ser jest na tyle prosty, że no jak mógłbym inaczej go opisać. Więc lepiej wykorzystać opracowanie pani Jolanty, która również jest pomysłodawczynią tego sera. Szczerze, bardzo dobra zakuska. I co lepsze, taki ser może być bardzo długo przechowywany w takiej zalewie, więc nie muszę go ani szybko spożywać, nie wyschnie, będzie cały czas wilgotny. No i będzie aromatyzowany tymi dodatkami, które do niego dodamy.
Jeżeli będziecie mieli ochotę, to zachęcam do wykonania takiego sera i zachęcam również do przygotowania go w ten sposób, czyli jako takich koreczków, jako przegryzka, zakąska do wina, domowego wina. To jest plus nagrywania takich filmów na YouTube'a, że jak sobie przygotuję taki ser, on jest fajny, smaczny, dobry, to ja dużą jego część będę mógł sobie spożyć sam, no bo przecież zrobiłem go na potrzeby filmu. No i nikt nie będzie miał mi za złe, że zostało go w lodówce mniej. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!